Okej, okej. Główne, ale ustawiłem tam kilka y, tras, wszystkie są takie same i e, po prostu wszystkie są takie same i tak samo są w deszczu. Ajeny. Ale to nic. Co do grywalności na klawiaturze, no nie sprawia to takich dużych jakichś yy, wymagań, po prostu to jest kwestia wczucia się i przyzwyczajenia. Szczególnie na, na poziomie easy jest to nie, nie, nie jakieś bardzo trudne, chociaż na kierownicy lub na joysticku lepiej się gra na pewno. Ja grałem akurat na kierownicy i pole, polecam. Tak samo zmiana biegów w łopatkach, coś takiego, bardzo fajne. Jeszcze bardziej oddali, oddaje całą realistykę, ale bo y, razu mówię z samego początku, że y, odradzam jakiejkolwiek wibracji, ponieważ nie idzie utrzymać w ogóle samochodu, y, w ogóle nie ma żadnej kontroli nad tym. Ale dobra. <clears throat> Zobaczymy, jak to tam jeszcze wygląda bez tego deszczu. E, jest to gra w ogóle postawiona bardziej na realistyce, ponieważ możesz sobie ustawić w zupełności, w stu procentach pełny wyścig, to znaczy masz te same okrążenia, tą, tą samą ilość. Wiadomo, że okrążenie zajmuje ci tyle samo, co w realistyce, także możesz nawet jechać taki yy, właśnie yy, race, jak yy, oglądasz na przykład w telewizji. No. No, się no, oglądałem trochę tego akurat w telewizji, także yy, wiem, jak to długo trwa. No, trochę na pewno. Nie wiem, co tutaj są wypisane, to są chyba nasze wszystkie życie, yy, życiowe rekordy, co to zauważyłem w karierze. Ogólnie co do yy, interaktywności naszych pomocników, jest dosyć postawione na fajnym takim levelu, ponieważ gdy mamy jakiś problem z silnikiem lub z oponami, to informują nas po prostu, że w takim takim okrążeniu albo za tyle i tyle okrążeń masz zjechać po prostu do boksu i my to wyjaśnimy dokładnie i zrobimy to tam, żeby no, bo naprawimy, o. No. Co do kariery, miałem tu coś rozpoczętego, zapoznałem swoją...
Hey, Ghost.
O, Ghost.
A points finish. I'm impressed.
A, no Ghost, to wybieramy z początku sobie po prostu swój nick, który ona będzie wypowiadała, no i wybrałem sobie Ghost. To jest nasz ogólnie agent, który zajmuje się całym rankingiem, pokazuje nam wszystkie tam wiadomości, które się zmieniały i w ogóle. My jesteśmy chyba na trzecim, coś takiego, nie wiem. No. Outside helmet. Możemy sobie wybrać po prostu swój kask, który będziemy jeździć. No, mam akurat polski, jak mi przypadło.
A tutaj to, co to jest? Aha, to jest najlepszych chyba kierowców, co zdobywają, zdobywają e, jakiekolwiek punkty, czy coś takiego. No jak widać, akurat mamy Roberto Kubicę. Bardzo fajnie. No, coś też pominąłem? Aha, tutaj coś. A, ustawienia. No, mam na easy dwadzieścia procent wyścigu, to jest najmniej. Można wybrać tak samo, jak mówiłem, sto, czyli pięćdziesiąt osiem okrążeń, czyli pięćdziesiąt osiem razy więcej niż akurat teraz przejechałem i wam pokazałem. O Jezu. O nie, czy ja coś wziąłem? Ale to nic. Na mnie akurat gra zrobiła fajne wrażenie. Bardzo mi się podoba, z czego nigdy nie grałem w takiego typu gry, na przykład, znaczy w wyścigowe akurat grałem, ale nie w Formułę jeden. Zdarzyło mi się chyba kiedyś za młodu, wygrało się na Pegasusie w typowe dwa D. Także miłe wspomnienia. Oczywiście dotykając przeciwnika samochód nam wybuchał. Tutaj akurat czegoś takiego nie ma, ponieważ to jest w ogóle nie do pojęcia, żeby dotknąć samochodu i wybuchnąć. No ale nic. Oczywiście tryb uszkodzenia jest postawiony na fajnym poziomie. Yy, samochody mają uszkodzenia, bardzo fajnie widoczne, nie typu coś takiego, że puknie się raz i tam się robi takie same wgniecenie. Jest kilka modeli, kilka urwań, może ci tam coś wisieć, może coś odpaść i w ogóle możesz jechać rozkraczony. No i podczas na przykład jakiegoś wypadku oczywiście jest wywieszona żółta flaga i to jest bardzo też realistyczne. Sami widzicie, że grafika nie jest aż taka przerażająca, jest fajna. Miła taka w wyglądzie. Ciekawe co tam teraz.
Hey, I want to talk to you about strategy and tyres. Here you'll find information about your tyres, such as how many sets you have remaining and their current level of wear.
A.
You can also quickly change tyres and define your race strategy.
Ja nigdy nie zmieniam. Dzięki.
Alternatively, I can define the strategy for you. Have a look and give me a shout when you're ready.
No, bardzo dobrze. Okej. Już mogę się poruszać? No dobra, dzięki.
Right then, we've got some performance tests to run this session, so try and beat the target time.
Wszyscy coś mi tu robią koło samochodu, a ja chcę jechać. No, go to track. Drive out.
Let's fire up the engine.
Let's fire for the engine.
We had a good result in the last race. Let's try to better it this weekend.
Okej. No, postaram się. Niby to jest trening, jak ktoś tutaj jeździ, no spoko. Dam test gazu. O. O, jesteśmy tam w ekranie, super. A to jazda. Ledwo co zacząłem, już mam ostatnie okrążenie, no świetnie. Widzimy, że właśnie yy, bez tego super mega deszczu to jest trochę łatwiejsza ta jazda, ponieważ można swobodnie sobie skręcać pod większym kątem niż tam w danej prędkości, przy minimalnym kącie coś tam, lololo. A nic.
Trasa nawet przyjazna. Nie obeznałem wszystkich. Nie grałem na wszystkich. Ostatni raz grałem w tą grę bardzo dawno temu, jeszcze jak z kolegami piłem, to sobie beczkę trochę porobiliśmy, pograliśmy na kierownicy. Oczywiście zakończyło się to destruction mojej biurka. <laughs> Ale nic, już jest wszystko poskładane i przeminęło z wiatrem. Trochę na skróty. Wow, wow. Co się dzieje, że nikt mnie nie wyprzedza? Coś chyba tutaj, o. Właśnie się wygadałem, okej. Mam ostatnią pozycję, to była ostatnia pozycja, a nie okrążenie. Co ja tutaj pieprzę? Warning. Corner cutting. <laughs> Widzicie, właśnie dostałem upomnienie za ścinanie ee, zakrętów. Bardzo dobre, ponieważ wszyscy wolą iść na łatwiznę, prawda? A w tej grze akurat to się nie sprawdza, ponieważ jakiekolwiek zejście z tych właśnie strzałeczek, których widzimy, kończy się utratą pozycji lub po prostu crash. So, nie próbujcie. Gra spokojna, możesz się nawet przy niej wyrelaksować. Ja nie wiem, czemu tak mam, że po prostu im dłużej jadę, tym bardziej wciskam mocniej w spację. Jak się zorientuję, to już normalnie paznokieć mi się prawie złamał przed momentem, już tak ją wcisnąłem. Ale to ja mam w ogóle, nie wiem, swoje jakieś burżuazje, tak się nie sugerujcie się tym. Nie wiem, czy w tej grze akurat jest opcja multiplayer, bo było naprawdę by fajnie pograć sobie z kolegami. Nie sądzę, żeby ktoś z was temu zaprzeczył, ponieważ gra jest na moje fajna. Nie wiem, jak wy ją byście ocenili. Oceniajcie pod względem komentarzy lub na naszej stronie. Tak samo mogę was zaprosić na naszą stronę, gdzie możecie uzyskać więcej informacji, więcej recenzji wydawanej przeze mnie. O Jezus Maria. A informacji na forum, macie dużo nowych y, aplikacji, które możecie, nie wiem, y, checkli, gdzie możecie sprawdzić. Eee, no i korzystać z tego, wiadomo. Będę się z wami dzisiaj żegnał. Eee, to wszystko, co dla was dzisiaj przygotowałem z Formuły jeden.
Nice lap. We're now in fifth place.
Jeżeli coś y, pominąłem, mówcie o tym mi śmiało w komentarzach lub gdziekolwiek. Postaram się to zrealizować, jeżeli będzie miało to coś sensownego. I no właśnie, i to wtedy zrealizujemy, jeżeli uważacie, że warto to pokazać, oczywiście.
No, to żegnam się z wami i korzystajcie z więcej recenzji z naszej strony.
Jarno's currently fifth.
Dzięki bardzo i do zobaczenia w przyszłej recenzji. Yo!